Fuck.
Jo. To twoje? Wszystko?
Kogo ja tu widzę?
Siema.
Nie, nie o to mi chodzi, nie o to mi chodzi, patrz.
No.
Gdzieś dalej obok. Tak, nie, że blisko bardzo.
<laughs> Ja go pogonił.
Dobra, będzie na gołąbki.
Tak. Gdzie jest Lukas? Halo.
Dzień dobry, dzień dobry, proszę pana.
Ile spałem tutaj?
No nie wiem, no całą noc. I pół dnia.
Cholera. A gdzie jest ten mój przyjaciel? Gdzieś tu był Lukas, taki tych blond w włosach, takich długich.
On powiedział, że gdzieś idzie.
Okej, a mogę już wyjść ze szpitala? Wypiszecie mnie?
Tak, musi pan się wypisać tylko.
Jasne. To niech pan mnie zaprowadzi, gdzie tam macie tam recepcję.
To już się zaprowadza. Ty, Mietek, nie obudzę się. Dobra.
Tam są też jakieś dla mnie ciuchy na zmianę?
Dobra. O kurde.
Ale dobry ten burger.
Ja nie wiem, proszę pana, jestem nowy.
Jak to nowy?
Chyba są...
Pan powinien wiedzieć.
No chyba są twoje ciuchy, które miałeś ubrane w recepcji i twoje przedmioty tutaj, proszę bardzo.
Ła.
Pan ze mną idzie do komputerka tutaj. Wypiszę się technologa.
Jasne. Niech pan to zrobi szybko, bo ja dzisiaj mam ten. Muszę za parę, mam dużo spraw na głowie.
Tak, tak. Dobra. Czekaj, teraz pan musi tutaj podpisać.
Dobra, podpisuję.
Dobra, dziękujemy. Już pan może wyjść.
Dobrze, i gdzie są ciuchy? Gdzie ja się mogę przebrać?
A, no to chodź, proszę pana.
Dobra, przebieram się. Halo, Andrzej.
Halo, David. No.
Jesteś już w mieście znowu?
No przecież jestem cały czas.
Odbierzesz mnie spod szpitala? Nowego?
Co ty w szpitalu robisz?
No, trochę ten, zostałem ranny po prostu, nie pytaj.
Dobra.
Podjedź jak najszybciej.
No jestem blisko, jestem na stacji, dobra, jadę.
Dobra, to wychodzę, czekam.
Będę za minutę.
Dobra, na razie. Dobra, zabieraj mnie na...
Siemano.
Siema, zabieraj mnie na ten salon Jasona.
Dobra.
Kurde, trochę dużo się minęło.
No mnie co chwilę nie ma, załatwiam biznesy, nie?
No nie wiem, jak ci załatwiasz biznesy, ale mam dla ciebie też właśnie sprawę.
Wiesz, o co chodzi. No.
Już później ci skrócę, stary, to co ten było na ostatnich dniach, bo było dużo akcji, a jedną organizację zlikwidowaliśmy.
No. O.
Tak, ale ogólnie to mam dla ciebie nowy salon, bo tamten się spalił, jak pamiętasz.
Aha. No.
I już go kupiłem i mam dla ciebie taki pomysł, ale to tam w sumie na tym salonie jak pojedziemy, tylko najpierw mnie zawieź na salon Jasona. Muszę odebrać moje auta.
No.
Dobra, auto odstawione. Dzięki za pomoc, Andrew. Chodź teraz na nowy salon.
No.
W sumie pojedź ze mną autem, bo się jeszcze przydasz.
No.
Później tu najwyżej wrócimy.
Mhm.
O.
No, takie 55.
Ta Jamie naprawił znowu furę, bo ostatnio rozwaliłem. Dwie.
No. Heh. Ty to masz szczęście.
Nie, nie wiem, gdzie teraz jest Lucas i James, ale jedziemy do twojego tak naprawdę nowej miejscówki. Taka lokalizacja teraz. W sumie tak naprawdę trochę niedaleko tego tamtego magazynu, znaczy warsztatu, ale tu masz o wiele więcej opcji, bo masz, patrz tutaj myjnie na wjeździe, parking i masz taki zjazd, też masz w sumie tak naprawdę wjazd w tym, jakiejś tam, nie wiem, no odludnionej miejscówce, nie?
No, no, no. Aha. No, no.
Patrz, tak to wygląda.
No, jak tu jest takie dużo miejsca, to ja sobie mogę to auta posadzać w sumie, bo ja je trzymam nie wiadomo gdzie.
Stary tak, tylko że to będzie mechanik, z którego będziemy zarabiać kasy.
No a tam dalej co?
No, tam będzie strefa w sumie, no można powiedzieć, że na auto, nie? Tak to wygląda, stary. Tam będziesz miał biuro, nie?
No.
I mam w planach zrobić coś takiego, że dam ci całego tego mechanika, będziesz szefem całego mechanika, ale ja będę takim szefem nad tobą, nie? I po prostu będę odbierał tam jakiś tam procent kasy.
No, no, no. Czyli ja będę prezesem, a ty szefem.
Nie, ja jestem tak naprawdę prezesem, ty jesteś szefem tego budynku po prostu.
A, no to tak.
Po prostu ja odbieram stąd kasę i tyle, nie? A ty tu pracujesz i zarabiasz i to dostajesz tam połowę, czy tam 30%, coś takiego.
No, no, no.
No. I to masz ogólnie właśnie, możesz sobie w sumie te auta magazynować, tam masz też do robienia zdjęć miejsce, szatnia, tam masz pokój, nie wiem, dla odpoczynek, dla zabawy i tak dalej.
No.
No i co, dalej wracając, stary, to no głównie tyle chciałem, żebyś to sprawował. Po prostu, żebyś wreszcie zaczął zarabiać kasę też dla mnie, nie?
Mhm. No, no, no.
I czy się w ogóle na to zgadzasz?
No oczywiście, że tak, człowieku.
No dobra. To stary, to jak będziesz w sumie gotowy, to dzisiaj zacznij, nie? Ale choć jeszcze ze mną podjedziesz na warsztat Jamesa, bo tam jest jeden gość, który Lucas odstawił i trzeba z nim pogadać, bo on mnie postrzelił.
No. Znaczy jak coś, to mnie tyle nie ma, bo ja też auta załatwiam różne, nie?
Spoko, stary, ale siadaj i tak, ogarnie, o ja pojedziesz tam ze mną, później możesz robić co chcesz, możesz już tutaj zacząć, nie? Wtedy. Masz tutaj od razu klucze.
No, no, no. O, dzięki.
Tu powinien być ten gościu.
O! Ty, ale ty, jak ja tu byłem tak 10 lat temu, nie?
Co? No to wiem, no to był inny garaż totalnie.
To inaczej ten garaż wyglądał.
Nawet rok temu on był inny, teraz się zmieniło. Gdzie on jest?
No mnie tu nie było tyle, ja siedziałem na Sandy z tobą, nie?
No wiem. Ej, Brad, to gdzie jest ten gościu? Co Lucas go tu niby podwiózł? Mówił, że gdzieś tu jest.
Do góry.
Dzięki. Chodź, Andrew. Dzisiaj strasznie mało ten osób tu jest. Nie wiem, gdzie jest Sergio, gdzie jest Lucas, Jason i James.
No właśnie, coś za mało.
No witam, witam.
My się chyba już znamy, co?
Ja siebie nie witam.
A ten tak to? Co za Chińczyk?
Twoja matka, nie Chińczyk.
No to jest gościu, którego wczoraj porwaliśmy, bo zaczęło się tak, że mieliśmy ich zlikwidować, jego i resztki jego grupy.
No.
Nagle on we mnie strzelił, porwali mnie i odbił mnie Lukas z Sergio.
A to dlatego ty byłeś w szpitalu.
I go porwali. Tak, dlatego.
Jednak trafiłem.
W takim razie, słuchaj kolego, może chcesz mi powiedzieć, dlaczego haker chciał mnie żywego, skoro ostatnio tak naprawdę prawie mnie zabił i powiedział, że zginę jeszcze od niego.
Ta dupa, nic ci nie powiem.
Ta?
Ta.
To co? Teraz ja siebie pouderzam, co?
O! O! Kur... O! O! O!
I co? Fajnie tak?
O! O!
Dobra, leży nieprzytomny. Czekaj, zwiążę go i zostawię go tutaj dalej. Dobra, związany. Możemy stąd jechać, Andrew.
No to jedziemy.
Pilnuj go, Brad.
No to sayonara.
Andrew odstawiony na warsztat, to teraz można się zająć biznesami. Muszę dokupić magazyn na zioło dla Sergio. Witam. To wy prawdopodobnie, tak?
Pan podpowiada. Tak. Dobrze, to zapraszam.
No, przedstawcie mi od razu, co tu macie do zaoferowania w tym magazynie.
Chodźcie, chłopaki.
Zostań na zewnątrz, pilnuj drzwi w razie.
Oczywiście tam kasa wszystko pan ma, tak?
Mhm. W gotówce. No i to jest to, o czym mówiłem, tak? Dobra.
Tak. Tu wszystko jest oświetlenie, lampy UV, takie, że to już jest wszystko.
Wszystko w najlepszej jakości.
Tak, jeżeli ma pan tester, to może pan sobie to sprawdzić tam.
Wszystkie smaki tutaj są, jakie pan wybierze sobie.
Nie, jest okej, jest okej.
No tak, ale są odmiany weedu.
Biorę od razu.
Bierze pan od razu. No dobra, no to kasę ma pan przy sobie, czy...
Tak, przy sobie. Ile tam będzie?
To będzie 60 tysięcy w takim razie.
Masz 65. Dobra, i możecie stąd iść.
Dobra.
Co tu jest? Jakiś trochę jest, nie wiem, czy nowe roślinki, czy nie, ale przyda się o wiele. Teraz tylko musi sobie Sergio załatwić ludzi od tego i będzie można wszystko ogarnąć. Jak się to wszystko sprzeda, to już raczej zbijemy przynajmniej z 200-300 tysięcy z tym i z broniami. O, kiedy te światła? Dobra, trudno w te światła. Co jest? Kurwa, kto to był? Nie. Znowu kartel? Czy ktoś inny? O, cholera. Dobra, muszę uciekać. Nie, no to auto jest najgorsze do ucieczek. Co jest, kurde? O kurde. Cholera. O.
Jaki cholera. Dobra, idę. O! Cholera, ale mnie głowa boli. Dostałem taserem? Ale gdzie ja w ogóle jestem? Jakieś biuro? 22 piętro? Co jest? 24, 20... No chyba z tej windy już wyszedłem. Nie, tu nie mogę przejść. Tam ktoś stoi. Gdzie ja jestem?
Dzień dobry.
Gdzie mam iść? Po co tu jestem?
Proszę iść dalej.
Witam bardzo serdecznie.
Kim wy jesteście?
Tam szef czeka. Tam szef czeka. Nie zadawaj pytań.
No witam.
Trey?
To ja. Słuchaj,
Czemu wy mnie postrzelaliście? Co to miało być?
musieliśmy, spokojnie wszystko ci wyjaśnimy. Musiało to być.
I czemu jestem na jakiejś wieży cholernej?
Spokojnie podejść tu do mnie i spójrz mi w oczy, pogadajmy, co? Specjalnie dla ciebie okulary zdejmę chwilę.
I kto tam jest?
Zaraz ci wszystko wyjaśnię, słuchaj. Chodzi tak. Dlaczego tak zrobiliśmy, a nie inaczej? Musieliśmy postanowić to w taki sposób, dlatego że jesteśmy pod okiem kartelu, jak i jego szefu. I ma, no wiesz, haker wie o tobie. Jak haker, to prawdopodobnie i kartel. A więc musimy działać, kuchać na zimno, żebyśmy my nie mieli przewalone. Za mną osoba jest, oj, bardzo ważna. Jestem tej osoby prawą ręką, można tak naprawdę rzec. I jestem bardzo, no, tak to można określić.
Czyli pracujesz dla niego?
No, jestem jego po prostu prawą ręką, jestem jego najlepszym człowiekiem. Jest to bardzo bogata i dosyć pewna, fajna persona, która może i zmienić to miasto na lepsze i chciałaby ta osoba z tobą pogadać. A więc zapraszam, usiądź sobie i słuchaj się.
No dobra.
Po tym spotkaniu będę chciał z tobą jeszcze pogadać.
Witaj, David.
Jasne.
Witaj, David.
Witaj. Kim ty w ogóle jesteś?
No, to jest dosyć skomplikowane. Ale pewnie wiesz, że kartel tu w mieście działa, a Kartel to nie jest za dobra, można tak powiedzieć, że nie jest to dobra organizacja, cokolwiek to jest.
No rozumiem, rozumiem, ale po co to w ogóle jestem?
A
Jaki jest tego cel? Czemu wy mnie ostrzeliliście? Znaczy rozumiem, no powiedział mi, ale nadal...
Kuchać na zimno trzeba.
No nadal nie rozumiem, czemu aż tak.
kartel na nas wszystkich patrzy, więc no trzeba robić to jak najbardziej dyskretnie i może nie dyskretnie, ale żeby pozory. No, ja nie jestem osobą z kartelu. Jestem wręcz przeciwnie, ja chcę ten kartel usunąć z tego miasta.
No dobra, ale w ogóle... Jak ty się w ogóle nazywasz? Nie wiem. Rozumiem, że chcesz ten kartel usunąć, ale nawet cię... Nie wiem, dopiero się poznałem, może się przedstaw, co? Żebym wiedział, z kim mam do czynienia w ogóle.
No, no to jestem Mark.
Mark?
Mark Davis.
Pierwsze słyszę. No ale dobra.
No i bardzo dobrze.
Skoro jesteśmy chyba we Freedom Tower, tak to przynajmniej wygląda na wysokości, to chyba myślę, że jesteś jakąś bogatą personą w tym mieście. Tylko pierwszy raz o tobie
No,
Tak jak już
słyszę.
pieniędzy mi nie brakuje.
wspominałem.
Pieniędzy mi akurat nie brakuje.
Tak już wspominałem na początku.
No, zajmuję się mam kilka biznesów, mam dużo kasy, no i chcę ci zaoferować współpracę.
Współpracę?
No, aby pozbyć się kartelu.
No dobra, ale na czym ma bazować ta współpraca?
Będziesz robił moje brudne misje, sabotażu kartelu
Okej.
i będę ci za to nawet dobrze płacił.
No dobra, kasa mnie na razie jedynie przekonuje. I coś jeszcze masz do zaoferowania?
No, będę mógł przesyłać swoich ludzi jako pracowników.
Mhm. Ale gdzie na moje biznesy? Czy jak to ma być?
No, ludzi, jak będziesz chciał, to będziesz to wykorzystał.
No dobra. Czyli co? Jesteś Mark Davis, okej. No dobra, Marku Davisie.
Słuchaj, ale David,
Jeśli to tyle, to chyba... To w sumie dzięki za rozmowę.
chodź.
To w sumie to mogę przystać na tą twoją ofertę, że będę wykonywał te twoje zlecenia. W sumie to jest nawet przekonujące, a uzyskanie takiego sojusznika to jest no teraz w tym mieście i w tych czasach dosyć trudne. No i skoro chcesz nam aż tak pomagać i mamy wspólne cele, to mogę się na to zgodzić. Jeszcze ewentualnie popytam się osób z mojej ekipy, czy są wszyscy na to chętni i wrócimy tu do ciebie z ostateczną odpowiedzią.
No i No i bardzo dobrze.
I czy to wszystko? Mark?
No, no jak widzisz, no Dre to jest moja prawa ręka.
No widzę, już zauważyłem. Czyli no trochę już zrozumiałem przez to, bo nie wiedziałem do końca, skąd się wziął ten Dre i dlaczego chce nam aż tak pomagać, a skoro on jest od ciebie i ty też, ty głównie to jest twój pomysł i ty działasz przeciwko temu kartelu, to rozumiem, że tak to wszystko działa i wygląda teraz.
No tak to niestety wygląda.
Właściwie pozwól, Mark, że wezmę tutaj jeszcze Davida na słówko.
Musimy cię porywać.
David, może na słówko?
Możemy.
Chodź tutaj, David, za mną. Słuchaj, powiedz mi, jak patrzysz na to miasto z góry, prawda? Co tak naprawdę w twoich oczach, jakby co widzisz, no?
No widzę tak na razie teraz są, widzę pustki przynajmniej stąd, ale ogólnie to strach, przynajmniej na tą chwilę i parę innych rzeczy, no dużo zmian przede wszystkim też.
No właśnie. Hmm?
Kawka gotowa.
No właśnie. Proszę, ochroniarzu, wyjdź stąd lada moment.
Zostawiam kawkę.
Słuchaj, no. Właśnie dlaczego jest to, co właśnie powiedziałeś? Powiem ci, że dobrze powiedziałeś, bardzo dobrze. Ale to nie jest dobre dla nas, to nie jest dobre dla przyszłości.
Rozumiem.
A więc, żeby walczyć, trzeba się pozbyć kartelu. I druga rzecz, jak już ci wspominałem, rozumiem, że jesteście gotowi mentalnie, aby
No przynajmniej tylko ja, nie wiem jak jeszcze moja ekipa, będę muszę się ich popytać.
słuchaj, walka z kartelem będzie lada moment, ale aby to się nastało, musimy... Rozumiem, że mi ufasz, tak? Jako tako, powiedzmy.
Powiedzmy, że na razie ci ufam. Jeśli to nie jest żaden podstęp kartelu czy czegoś innego, to na razie wam ufam.
Chcesz, żebym twoim sojusznikiem. Nie? I rozumiem też, że chciałbyś zawrzeć współpracę, jeżeli chodzi o sojusz, powiedzmy, ze mną.
No tak.
Jeżeli jeszcze długo, dużo mnie nie znasz, ale uwierz mi, że jestem potężnym graczem w tym mieście, ale boli mnie jedna rzecz. Przyjaciel Fred. Był to mój przyjaciel, był to twój przyjaciel. Chcę go odbić. Za wszelką cenę mógłbym za niego oddać życie.
No rozumiem. Poruszasz co chwilę ten temat, jak się spotykamy, ale czemu...
Dowiedziałem, jest to, zrozum, że to jest bardzo dla mnie ważne.
Ja rozumiem, tylko wiesz, co jest teraz ważniejsze?
Mhm.
Haker. Postać, która kiedyś mi pomagała, a teraz odwróciła się od wszystkich.
Ah.
Przeszkadza wszystkim.
I właśnie również
Trzeba go najpierw zlikwidować, jeśli chcemy się zająć na 100% kartelem.
zanim, właśnie dobrze powiedziałeś, zanim zajmiemy się kartelem, zanim musimy się zająć hakerem. Tylko problem jest taki, że zacząłem grzebać tak ostatnio, przesiałem bardziej nad papierkami i różnymi innymi rzeczami.
No.
Fred i Jimmy mają wiedzę, jak pozbyć się hakera. Haker to nie jest taki zwykły gracz, go nie jest łatwo. To nie jest tak, że bierz kaliber 50, strzelasz mu w łeb i on ginie. To jest coś...
Wiem, on jest jakiś, stał się teraz jakimś terminatorem.
Jego zbroja, właśnie, jego zbroja to jest coś wielkiego. A stało się to przez szefa kartelu. I słuchaj.
Kim jest właśnie ten szef kartelu? Przecież ja go zabiłem.
Słuchaj, David, no nie wiem, kto jest tak naprawdę aktualnie ten szefem kartelu. No, pozmieniało się ostatnio.
No widzę, miasto ma wiele nowych budynków.
Były roszady. Dokładnie. I to było po tym, jak zabiłeś poprzednika z kartelu. A teraz jest nowa osoba.
Mówisz?
I ta osoba jest dwa razy potężniejsza i nie wiem, kim ona jest dosłownie. Zajmuję się na razie Fredem, bo jest to dla mnie ważna osoba, jak i Jimmy, jego brat. Ta dwójka braci.
No tak.
Pogrzebałem trochę w informacjach, tak już słuchaj, no David, no nie wiem, stary, powiem ci tak, nie wiem, kto jest na razie tym szefem tego kartelu, ale będę grzebał i chcę się dowiedzieć więcej informacji na temat Freda, bo chciałbym go jak najszybciej odbić. Mam nadzieję, że ty również. I będę też potrzebował w tym twojej pomocy, jak i twoich chłopaków.
No rozumiem. Tylko boję się, że Fred, którego znaliśmy, już go nie ma.
Natomiast, no, na razie go nie ma. Jest prawdopodobnie więziony.
Ale druga sprawa jest taka. Byłem ostatnio z Lukasem i Jamesem na cmentarzu. Jeśli dobrze znasz moją historię, wiesz, że 2 lata temu pogrzebaliśmy tam Lukasa, no takiego mojego ochroniarza.
Oczywiście znam, znam. Wiem. Wojna Paleta, co?
Tak. No i właśnie chodzi o to, o tego Lukasa, który już nie żyje.
No, wszystko wiem.
Czy wiesz może, co się stało, że nagle jak byliśmy tam, jego grób był wykopany, jego ciała nie było, było, nie wiem, no niedawno to było w ogóle było, bo ziemia była nowa, wykopana, łopata tam była zostawiona.
Ah, to wszystko jest powiązane.
Tak jakby ktoś widział nasze ruchy i był od nami, przed nami dwa kroki dalej.
Słuchaj, słuchaj, spójrz tutaj, podejdź tutaj do tego okna i spójrz przed siebie.
No widzę.
Po lewo. I słuchaj, tam za tym morzem, za tym oceanem jest pewna wyspa. I słuchaj, no, tak z dnia na dzień wróciłeś, tak? I wszyscy są. Jest kuzyn Lukas, Freda.
No, powiedzmy, że są wszyscy.
No ale właśnie, nie ma wszystkich. Nie ma wielkich braci, nie ma tego Lukasa. Był w grobie, jego ciała nie ma. Wszystko jest powiązane. Wielka Trójka zniknęła z twoich strefowych, jak to można by rzec.
Tak.
Freda nie ma. Mam podejrzenie, że to jest przez kartel. Jimmy? Do końca nie wiem, gdzie on jest. Miałem z nim jakiś kontakt, bo powiem ci ciekawostkę, że dostałem na niego wiadomość głosową na telefon swój prywatny. 8 miesięcy temu właśnie dostałem zaszyfrowaną, musiałem to odszyfrować, wiadomość głosową od Jimmy'ego i starał się powiedzieć, gdzie on jest.
Mhm.
Był zakłopotany, był przestraszony, ale nic nie był w stanie powiedzieć, bo przerwał telefon Strzał po prostu jakiejś osoby, nie mogę tego rozgrywać, nie mogę tego namierzyć nawet. To były jakieś mocne zaszyfrowania. Ale słuchaj, no właśnie, to wszystko jest powiązane. Kartel działa w mieście i jest jeszcze...
Rozumiem. Po tym spotkaniu tak naprawdę okazało, to dużo do mnie przyszło i widzę, że to miasto tak naprawdę wygląda, wiesz, niby wszystko fajnie, że się zmieniło, dużo jest nowych rzeczy, ale tak naprawdę jest drugie dno.
Tak. Tak, tak.
I to drugie dno jest dużo mroczniejsze niż całe miasto.
Tylko słuchaj, kartel to nie wszystko, co grozi nam. Tak jak już wspominałem, wyspa.
A co nam jeszcze grozi?
Dopytaj się Lukasa, co wie o tej wyspie, co było po tym, jak Fred wyszedł z tej wyspy, co się działo na wyspie.
Czyli chodzi ci o tą wyspę pustynną? Mortaniel? Overlord? Przecież oni nie żyją.
Dopytaj się wszystkiego.
A przynajmniej tak mówił Lukas.
Dopytaj się wszystkiego Lukasa, powiedz, dopytaj się, co tam się działo. Jeżeli będziesz chciał o tym coś więcej wiedzieć, przyjdź do mnie.
Dobra. W takim razie na razie. Drej i żegnaj Mark.